Milena Ziębińska, MKS Myszków. Milena, no 7-0 dzisiaj z Ostrovią to jest wynik, który no, chyba nikt nie przewidziałby przed tym meczem.
Tak, witam wszystkich. No fajnie, wynik cieszy. Udało nam się pokonać Ostrovię, bo jak wiadomo, ostatni mecz z nimi nie poszedł po naszej myśli. No dzisiaj pokazałyśmy, że to my lepiej gramy, my strzelamy i wiadomo, mogło być tego więcej, bo dużo naszych niewykorzystanych sytuacji. Dziewczyny fajnie, bo walczyły, no i cieszymy się z 3 punktów.
Cały czas byłyście zmobilizowane. Nawet kiedy było 5-0, 6-0, to pokrzykiwałyście do siebie, trenerzy też z ławki. I kolejna ciekawa sprawa, zmienniczki spisały się bardzo dobrze. Gol Zuzanny Kubiciel.
Tak, cieszy, że nowe dziewczyny młode strzelają. No my nie zatrzymujemy się na jednej, dwóch, trzech bramkach, my dążymy do tego, żeby zdobyć ich jak najwięcej, bo wiadomo, na koniec może się okazać, że ten bilans bramkowy może być ważny. I jak mówię, no cieszymy się z każdej zdobytej bramki i chcemy ich strzelać jak najwięcej. No dzisiaj niestety mogłyśmy zdobyć ich zdecydowanie więcej, no ale skończyło się i tak wysokim wynikiem, także niech Ostrovia cieszy się, że tylko tak, a nie inaczej skończył się ten mecz.
Większość tych bramek faktycznie z piątki, tak można powiedzieć, że wchodziłyście z piłką do bramki, ale też pamiętam jeden twój strzał z dystansu, który o mały włos nie zakończył się golem.
Tak, myślałam, że jednak uda mi się bramkarkę przelobować, no ale no niestety sparowała piłkę poza bramkę i nie udało się strzelić, ale no tak jak mówię, nie zatrzymujemy się, napieramy dalej i próbowałyśmy właśnie kolejne bramki strzelać. No powinnyśmy więcej wykorzystywać strzałów sprzed szesnastki, bo jest do tego miejsce, mamy dziewczyny, które potrafią uderzyć. No ale gdzieś tak jesteśmy zafiksowane, że musimy z tą piłką wejść w pole bramkowe i w piątkę, no ale cieszymy się, że i tak zdobywamy <laughs> bramki.
Oby takie były tego efekty jak dzisiaj. Super, Milena, dziękuję, gratuluję za ten mecz <laughs> 7-0 z Ostrovią. To fantastyczny wynik. No i szykujemy się już na Tarnów. Drużyna rozgryziona?
No nie wiem, czy rozgryziona, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć. My zawsze gramy o pełną pulę, dobrze analizujemy przeciwnika i chcemy się skupić na tym, żeby pokonać je u nich na terenie. Wiadomo, to jest ciężki mecz, bo zawsze na wyjeździe gra się inaczej niż u siebie. No nie wiemy, co nas zastanie, ale natomiast wiemy, że chcemy tam jechać po 3 punkty.
I tego Wam życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich kibiców przed odbiorniki i do dalszego wspierania nas na boisku.